Dzień bez uśmiechu jest dniem straconym. Do częstszego uśmiechania zachęcali wolontariusze i pracownicy Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej, organizując piąty Dzień Uśmiechu.
Celem akcji jest promowanie z jednej strony poradni, a z drugiej właśnie uśmiechu, życzliwości, radości.
A tej w nas wciąż jest za mało. Nie potrafimy uśmiechać się do nieznajomych, czasem ciężko nawet wstać w dobrym humorze.
Niechętnie się uśmiechamy, chyba to jest taka nasza też właściwość narodowa, tak? A jak na ulicy ktoś się uśmiecha, to czasem to się wydaje dziwne wręcz, więc my chcemy trochę ten stereotyp złamać, tak? I uśmiechać się do ludzi, ich nagradzać za uśmiechy, którzy oni do nas ślą.
Stąd pomysł na happening. Były konkursy, karaoke, nauka żonglowania, a nawet darmowe rozdawanie uścisków. Wszystko po to, by pokazać Ełczanom, że dobry nastrój to nic złego i że może on zdziałać cuda.
Lepsze samopoczucie, tak? Lepsze zdrowie też, no więcej szczęścia po prostu.
Czuję się radośniejsza, czuję się pełna życia, że chce mi się coś robić. No i fajnie. Dla mnie uśmiech daje każda osoba i w ogóle każdy znajomy, rodzice, nawet moje zwierzaki, które mam.
Nie rezygnujmy więc z uśmiechu, bo śmiech to przecież zdrowie.